Halo, halo, dzieciaki! Witam i zdrowie, pytam z tej strony mastersu15. Co za brzydka ścinka, przepraszam bardzo, no już tutaj 60 FPS-ów, niech wygłupiamy się. W ogóle na nagraniu nie ma 60 FPS-ów. Oczywiście następny zajebiście pozytywny odcinek zagrajmy w Outlast, jak to mówił Osama. Tak, kolejny odcineczek w Outlastie. Moi drodzy państwo, jedziemy z nimi, mamy za zadanie wydostać się obecnie ze ścieków, które są przejebaną lokacją, naprawdę, z tego co pamiętam. Aczkolwiek, moi drodzy, ja zauważyłem, że tak troszeczkę jakby... O, dzień dobry panu. Fada Martin? Jest, Fada Martin. Jakby wiecie, ja w ogóle nie nagrywam w 60 FPS-ach.
I can tell we're the same. You still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Dr. Wernicke died before he even started working here. What kind of experiments does a dead doctor perform on living patients? That's the question.
No tak. Tu ogólnie jeden z tych ostatnich ogarniętych pacjentów, którym jeszcze do reszty nie odpierdoliło, no nie? Więc tak, więc ja nie nagrywam w 60 klatkach, więc to jest logiczne, że ich nie ma, natomiast denerwuje mnie troszeczkę, nie wiem, to tak, wiecie, powiedzcie, serio, napiszcie w komentarzach, czy was na przykład, nie wiem, wkurwia jakoś wybitnie to, że, no nie wiem, no tak to nagranie jakby nie jest, nie powiedziałbym, że laguje, ale no czy ja wiem, wiecie, no da się to oglądać, oczywiście, powiedzcie, czy naprawdę, że tak powiem, to kole w oczy, czy to kole w oczy, że nie wiem, są jakieś takie ścinki, że czasem, że coś, wiecie, poruszam ekranem i wiecie, tak trochę niefajnie jest, w sensie tak nie ma takiej płynności, nie? No widzę, że tutaj już rzeka krwi się zrobiła. Male ward, female ward. Tak, czyli jest też odpływ z jakiegoś bloku działu dla kobiet, prawda? I warto bardzo tutaj zauważyć, jest dosyć istotne, że on jest zamknięty. On nie jest zamknięty bez powodu, moi drodzy państwo, ponieważ mogę już, to nie jest żaden spoiler, mogę państwu powiedzieć, że Blok... O, świetnie. Pamiętam, jak się Adi tego przestraszył. Jak pierwszy raz w to graliśmy u niego na kompie właśnie. Nota. Tego albo innego, nie pamiętam już, <laughs> chyba tego. Tak czy inaczej, moi drodzy. No i patrz, zajebałem się w akcji, już nie pamiętam. A, no oczywiście. Blok dla kobiet, który był kiedyś, tu również były normalne pacjentki, kobiety, nie? Ale również, nie wiem, no pielęgniarki i tak dalej, prawda? Nie, teraz nie ma tutaj nikogo. Zanim tutaj wybuchło, rozpętało się piekło. Kurwa, co to było? Bo jakiś trup tam spadł. Efekty audio na najwyższym poziomie. Zauważcie, że w tej grze kompletnie nie ma kobiet, ale tak zupełnie, no nie? Ani jednej, nawet, nie wiem, wśród ochrony, no to tak średnio, nie? Ale nawet wśród pacjentów nie ma ani jednej, przecież też się zdarzają pojebane, nie? Jakieś wiedźmy. Nie, nic, zero. Ale kiedyś był odpływ z, powiedzmy, bloku dla kobiet, nie? On został zamknięty. Dowiemy się dlaczego. W tej grze dowiemy się dlaczego, moi drodzy państwo. Będzie na ten temat dokument, nie wiem, spróbujemy w prawo. Zobaczymy, no tak, zobaczymy, co jest w lewo. W lewo nie ma nic, okej, a może bateria? Nie no, w wodzie bez sensu. Dobra. Oszczędzamy baterię, moi drodzy. Czy nie idzie źle jakby. A, w ogóle patrzcie, ja tu zauważyłem, że na tym trudnym ja mogę mieć max 5 baterii, a nie 10, właśnie. Fajnie, fajnie, znaczy w sumie to nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Nie fajnie to się prezentuje. Okej. Też co do... O, dzień dobry panu. Co do topografii w ogóle tego ośrodka, tej infrastruktury całej Mount Massive Asylum. <laughs> Dobra, wypierdalaj. To zauważcie, że my przechodzimy jakby tylko przez fragment, prawda? My nie otwieramy wszystkich drzwi na terenie ośrodka, my nie wchodzimy w każdą szczelinę, nie zwiedziliśmy najprawdopodobniej całych kanałów również. Po prostu to miejsce jest ogromne. Naprawdę w chuj żałuję, że... Bo wiecie, jakby ja jestem fanem takich miejskich eksploracji, takich urbexów. Po prostu nie mogę sobie darować, że nie ma takiego czegoś w prawdziwym życiu. Znaczy pewnie, Jezu, może gdzieś jest, nie wiadomo. Wiecie, jakby kiedyś, znaczy jeszcze w 2020 byłem w...
Takim opuszczonym podziemnym bunkrze, podziemnej serii bunkrów. No nawet nie bunkrów, schron przeciwatomowy tak naprawdę postsowiecki, który jeszcze wcześniej łączył się z bunkrami nazistów niemieckimi z II wojny światowej, nie? Tych drugich wojen całych, nie? Tych i ten. I moi drodzy państwo, no duże w kurwę, nie zwiedziłem tego całego. Naprawdę, naprawdę spory obszar. Coś nie było aż takich wielkich przestrzeni oczywiście jak tu w tych kanałach, bo to jest w ogóle coś pięknego, nie? Ale też zupełnie pitch black, słuchajcie, po prostu totalna ciemnica, bez latarki ani rusz, po prostu. Z tym, że tam były akurat czujniki ruchu, bo to było obok jednostki wojskowej, więc trochę przypał, nie? Ale więc musieliśmy, jeżeli zobaczyliśmy jakiś czujnik, poruszaliśmy się naprawdę powoli. Natomiast, natomiast chyba tak z połowę przeszliśmy. Znaczy ja byłem tylko w tej radzieckiej sekcji, nie, do tej niemieckiej wszedłem, bo wiecie, oczywiście poszliśmy tam okej. <laughs> Poszliśmy tam w piątkę, ale chłopaki troszeczkę, że tak powiem, wycykały. Poza oczywiście Andrzejem Z, którego pozdrawiam, który ze mną zszedł, się nie bał, zajebał chłopak. Ale no, ale później... O Jezu, tak, bo pierwszy raz zrobiliśmy taki obchód tylko po tej części sowieckiej. Kurwa, ja wiem, co to będzie. Dobra, wiecie co? No ja se... Ty już chyba w chuja lecisz. Dobra, dokończymy później. No nie widzę skurwysyna. No skurwiel na mnie idzie po prostu.
Go, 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 kurwa. Nice, ładnie, ładnie poszło. Good job, good work everyone. Dobrze, dobrze, dobrze. Bo przy tym fragmencie, jak nie znajdziecie, pamiętam właśnie tych schodów, to można się jebać z nim długo i namiętnie. Tyle państwu powiem, dobra, hu. Okej. Okej. Moi drodzy państwo, w ogóle czy on tam jeszcze na nas czyha? Kurczę, chyba nie. Chyba sobie poszedł. Na wszelki wypadek z tej strony zamykamy, nie wygłupiamy się. Mail work, dobra. <clears throat> Wydostaliśmy się. Yo! No kurwa, ty pedale jebany! Ale chuja widzę, ty. Dobra. <laughs> Co to było w ogóle? What the fuck? Zdejmij to, dobra. W sensie ten tryb nocny. Nie przeszedłem. Aha, i wracałem do ścieków, tak? Nawet nie, ja kompletnie na ślepo. Instynkt, ludzie. Instynkt. Nawet nie wiedziałem, że ten gość mnie zaatakuje. Po prostu jak nie urok, to przemarsz wojsk po prostu, nie? Kończąc. Weszliśmy sobie tam z Andrezjem do tych właśnie sowieckich schronów. No i tą właśnie tylko część sowiecką znaleźliśmy i nagraliśmy złym telefonem, była słaba jakość. Co tam się dzieje na miłość boską? Co to kurwa za jakieś jazdy chore są? Wrzaski. Potępieńcze. Z samych głębi piekielnych, no nieważne. Co tu się znowu... Aha. Yo. Dobra. Proszę mi powiedzieć, co tutaj się dzieje. A, chłopcy, halo! Nie, no widzę, że ja tędy nie przejdę. To trzeba nagrać. O, patrz, nawet trzeba było. No kurwa, autentycznie. Uczta dla much, tak jest. Niewykluczone. <laughs> Niewykluczone, moi drodzy. No i nagraliśmy złą kamerą, więc później ja zrobiłem powrót już sam, nawet bez Andrezja. Z lepszą kamerą, żeby to wszystko uwiecznić. No i uwieczniłem, ale powiem wam, że trochę Wiecie, no jak bardziej się bałem, że mnie te czujniki ruchu dojadą, nie? Ale tak samemu, w tej kompletnej ciemni, tylko z latareczką. I wtedy dopiero znalazłem przejście do tych zupełnie drugiej sekcji. Tej sekcji niemieckiej. Ale tam była kolejna czujka, więc bałem się, że ta może być, nie wiem, wiecie, tak stwierdziłem, lepiej nie kusić losu, kurwa, sam jestem w tym padole łez, po ciemku. Finger first, then balls, then tongue, czyli tak. Czyli najpierw palce, później jaja, na koniec język. No spoko, no jakby kurwa. Każdy ma swój fetysz, nie? Chyba. Moim na przykład jest Outlast, nie? <laughs> Dobra. A to w sumie to sobie to no, przeczytajmy oczywiście. Przemyślna tortura. Tortura. La tortura, jak to śpiewała Shakira. <laughs> Mhm. Tutaj w ogóle te psychole stworzyły własny świat. Własne community, no nie? O chuj. Czekaj, to nie plasuje się najlepiej. Rozumiem, że nie tędy, nie? Dobra, zmieńmy baterię. Wyjdźmy z tego trybu oczywiście. W ogóle wyjdźmy z kamery, bo ona też... To nie, no to on nie otworzy. No, ustało. No tak, no. No. Jakieś tam wrzaski jeszcze z oddali. Dobra, bateria. Żeby było jasne, moi drodzy, po prostu kończąc swój wywód, zawróciłem, pozwiedzałem tą część, wiecie, sowiecką. Duża, duża, dwa piętra na minusie, oczywiście wszystko pod ziemią, tak? Wiecie, to był środek lata, na dworzu upał, a tam w środku było tak zimno, tak doskonale po prostu. Było z jakieś, nie wiem, 14 stopni, 10. 10 nawet stopni bym powiedział chyba. Okej, nie tędy. Masakra, naprawdę. W sensie masakra, że dobrze, że fajnie właśnie, ja to nie lubię gorąco, ja wolę zimno. Więc no. Dzień dobry. O tak. Moi drodzy państwo. Klementynka w tle. Widzę, że tutaj tych kotar nie odsłonię. Je, co to za jakieś tam? Proszę się tak nie zachowywać, naprawdę.
No niezła jazda. Ho! Dobra. No i co? No i tak się skończyło, że tam właśnie zrobiłem jeszcze tą rundkę po tych niemieckich, nie chodziłem, bo stwierdziłem, nie ma co kusić losu, nie? I najzwyczajniej w świecie spierdoliłem tak, jak to zrobimy też teraz. O, chłopcy, dzień dobry. I tutaj wchodzi zajebista muzyka. Jesteś produktem. Jesteś podatki? Co to było? Musi być inna droga. No niestety, oni też najgłupsi na świecie nie są. No, czajcie to napięcie, ludzie, czajcie to napięcie. O kurwa. Dzień dobry państwu. Ho! Ho! Wallrider, Wallrider. Wszyscy tutaj popierdoleni. O! Dobra, tędy. Proszę mnie zostawić, naprawdę, ja płacę podatki. Podatek od Wallridera przyszli zapłacić, kurwa. Podstępna mała dzi. To. Co jest? O chuj, to nie koniec, ty, czekaj. Chłopcy, halo, proszę zaczekać. Dobra. Hyc, hyc. Chcę moje pieniądze, chcę moje pieniądze. O Jezu, ja tak kocham te teksty czasami.
Who's down there? You're not one of them, are you?
No raczej nie.
Get in the dumbwaiter if you want to live.
Tak zrobię. Mogę? Dziękuję. Podręcznikowe na styk.
You made the right choice here, buddy. Hey, you're that bullshit priest's guy, aren't you? <sighs> His witness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take a break, huh, buddy? The old two martini lunch? Hmm? Have a little confab, blah, blah. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs inside the car at all times.
Wydostaliśmy się z piekła tylko po to, by trafić do limbusa, <laughs> moi drodzy. To nieźle nam przyjebał, bo obraz taki rozjechany.
No.
You know, I love the mountain air up here at night. You want to head out and take a stroll? <laughs> Go ahead, I'll wait here.
Mhm, bardzo śmieszne.
Go on, run free. <laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
No gościu się kompletnie oskurował, tak? Mówię, topografia tego miejsca, struktura po prostu do dziś mnie zachwyca. Pierwszy raz w ogóle w tą grę gram na kompie tak naprawdę, w sensie, wiecie, u kumpla już raz grałem, ale, no właśnie, tylko trochę.
You weren't putting that tongue to any use.
Powracamy.
Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
Co zgadasz? Naprawdę?
Here we are, then. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and, oh, home movies. And it'll give us a chance to talk.
Chłopcze radarowcze. Bo... No właśnie. Pomyślcie, że znaleźliście się w takiej sytuacji.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit lazy. It's understandable. I mean, people get scared. They're as like to turn to God as anything else. And God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith now. You have to rob Paul to pay Peter. There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make you believe. You paying attention? Don't pass out on me. There's still a lot for you to absorb.
There.
Ty chory skurwysynie!
Better, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
Jakby to powiedział Bungeł, on je nam naprawdę kurwa odciął. Jak ja teraz będę pociągał za spust pistoletu? Chyba tylko tym. Fakiem. No, fakiem będę musiał strzelać. No tak. A zatem no, wszelkie jakiekolwiek przepisy BHP zostały w tym momencie pogwałcone do granic możliwości, moi drodzy państwo. Co ja tu mogę zrobić? Coś mogłem zrobić, nie wiem. Nie jest najlepiej. Moi drodzy państwo, ale obawiam się, że to już będzie koniec tego odcinka. Dlatego dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście naprawdę chore gówno, ale za to kocham tą grę, za to kocham tą grę. Trzymajcie się, mastersu15 do was mówił, do zobaczyska, yo! Cześć, kurwa.